Ghost Rider arrives at the station just in time. Time for him to do what he does best.
Too late, Rider. We have Blackheart's body, and soon he will be restored. We will rule over hell on earth as king and queen.
Not a chance.
I will destroy you! End of the line, Rider! Come, my children!
Siema wszystkim po raz kolejny w Ghost Rider i najwyraźniej zaczynamy od boss fightu. Nie do końca wiem z kim. Z tej cutscenki niewiele dało się wywnioskować, ale przede wszystkim tak, 15 tysięcy, ja mam 13 tysięcy. Hellshota na razie nie będę ulepszał, wezmę sobie to ulepszę. Dobra. Dobra, nie do końca wiem, co ten boss robi. To robi. Okej. Nie jestem pewien, jaka postać w Marvelu panuje nad błyskawicami oprócz Storm. A tym bardziej jaka postać konkretnie z Ghost Ridera panuje nad błyskawicami. No ale. Okej. Aha, czyli mam tylko określone momenty, kiedy mogę ją atakować. Czyli to jest taka bardziej fala, kolejne fale wrogów mi się wydaje, niż jakby pełnoprawny boss. No ale. Swoją drogą właśnie się zorientowałem, że mam na sobie moją koszulkę z Ghost Riderem. I nie jest tak, że założyłem ją specjalnie czy coś, tylko zorientowałem się już po fakcie. Że hej, pora nagrać Ghost Ridera. Ja mam Ghost Ridera na klacie, okej. Szczerze powiedziawszy, te ataki nie są trudne do uniknięcia. O, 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 super. Dobra. Wykonamy ten atak, może to zada jakieś obrażenia. Mam nadzieję, że to działa na bossa. Nie były to jakieś szczególne obrażenia, jeśli mam być szczery. No ale trudno. Czyli tak. To wykorzystamy na zwykłych wrogów, w razie czego. O, mam Avenged! Miałem Avenged. Troszkę tutaj ciasnawo powiedziałbym. Dużo wrogów, mało miejsca. Tak, mogę rzec. Rzec, przepraszam. Wow, najwyraźniej ten boss jakby ucieka z powrotem do tej swojej strefy bezpiecznej, tej kuli. Jak tylko użyje na nią shotguna lub tego ataku Link Charge to się chyba nazywało. No, tak mi się zdaje. W każdym razie oznacza to tyle. Używać shotguna na wszystko naokoło, a na nią używać miecza. Czy tam łańcucha, nieważne. Broni do walki wręcz. O, tak to ujmę.
Dobra. Okej, teraz na was użyjemy tego. Mam nadzieję, że da się to jakoś życie odzyskać, bo mam go już dosyć mało. Jeśli mam być szczery. Wow, ale całkiem fajne, płynne 60 klatek tu jest. Okej, siostra, zrobisz coś? Aha, kolejna faza. Kill him! Okej, aha, czyli teraz będę tak przechodził po wagonach. Mam nadzieję, że są jakieś checkpointy między kolejnymi tymi fazami. Ponieważ byłoby bardzo niefajnie, gdybym był zmuszony. Dobra, o, jednak ten shotgun zadaje całkiem sporo obrażeń i niekoniecznie sprawia, że się wycofuje. Ciekawostka. Turn them down! Okej, muszę sobie teraz podładować to, ile tylko mogę. Aj, dałem się trafić, no trudno. Dobra, jakoś idzie. Przede wszystkim, okej, teraz się pokazała. No trudno, zadałem jej przynajmniej trochę obrażeń. Jeszcze raz użyję tej mocy. Dobra, i to powinno naprawdę pomóc. Aj, kolejni się spawnują. Trudno. Dobra, mam już Brutal. Na razie postarajmy się tego nie spieprzyć. Czy Brutal nie było też dosłownie rangą w którymś DMC? Chyba w czwórce B to było Brutal. Tak mi się wydaje. Aj, spieprzyłem finisher. Trudno. Dobra. Ciebie teraz, siostro, trochę potłuczemy tutaj. Wydaje mi się, że ona ma jakiś limit tego, ile ran możemy jej zadać, biorąc pod uwagę, że są kolejne fazy tego boss fightu. No na pewno jest to trochę bardziej skomplikowane niż Vengeance. No właśnie. Szczerze powiedziawszy, ta gra jest naprawdę dziwnie przyjemna, pod tym względem, że znalazłem się w sytuacji, w której grałem wczoraj w... No wczoraj skończyłem pierwszy Bad Company i grałem w Metal Gear Solid 2 i znalazłem się w sytuacji, w której mówiłem sobie, pograłbym jeszcze w Ghost Ridera. Tak na serio, tylko nie chce mi się tej gry od początku teraz przechodzić. Dobra. Okej, już, ogarnąłem, nie lubicie mnie tu. Jezu, chciałbym, żeby ten Link Charge ładował się odrobinkę szybciej. Dobra. Właśnie niektóre z tych ataków zadają mi bardzo mało obrażeń, ale inne są bez mała w stanie mnie wykończyć.
Dobra, wzywa kolejnych. To ja teraz szybko użyję Link Charge'a. Uwielbiam, jak on mówi tear them down. Nie wiem czemu nawet, po prostu to lubię. Dobra. Aha. Teraz zeszła na ziemię, super. Aj. Szkoda. Nie udało mi się tego do końca wykorzystać tak, jakbym chciał. O Jezu, ja mam bez mała zero życia. Super. Ajajaj. Dobra. Okej. O wow. To było super w ostatniej chwili. Znowu wzywa dodatkowych wrogów. Dobra, teraz albo nigdy, teraz albo nigdy, teraz albo nigdy. Dobra, okej, o, ho, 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 super, co to oznacza? Okej, wygrałem. Ekstra.
End of the line, Ghost Rider.
Johnny survived the explosion. Unfortunately, so did some of Lilith's minions, the Lilin. They took Blackheart's rotten corpse. Time to wake up, Sleeping Beauty. Brought some help. This is Blade. Don't worry, his bite's worse than his bark. Morning, sunshine. He's gonna go fetch Blackheart's body for us. You got more pressing matters to attend to.
Problems?
Yeah, listen up. Blackout's hooked up with Death Watch and the Demon Ninjas. They hit the army base at Fort Nelson last night.
And?
From there, they can set off Armageddon at the touch of a button.
Blackout.
I was hoping you'd do that. Blackout will die by my hands. Time to hit the road, ladies.
Okej, czy ja dobrze ogarnąłem, czy to był Blade? Bo jeśli to był Blade, to jakim cudem to jest na bazie filmu? Jakim cudem w grze na bazie filmu jest Blade? I to nie ma sensu, bo mentor Ghost Ridera w filmie i mentor Blade'a w filmie był grany przez tego samego aktora, to jest z jednej strony nie ma sensu, z drugiej strony ja, wow! Okej, w tym momencie się jaram. W tym momencie na serio się jaram. Blade! Blade jest tutaj. Mam nadzieję, że dobrze zrozumiałem. To był Blade. Tym bardziej, że pokazało potem chyba coś, co było wampirem i to wyglądało na wampira, ale Blade! Wow! Tego się nie spodziewałem, na serio. To jest super. To jest ekstra. Podoba mi się to. Jakim cudem to... To jest na bazie filmu?
Musi być na bazie filmu, biorąc pod uwagę, że rzeczy z filmu są do odblokowania, ale <laughs> jakim cudem oni to zrobili? O mój Boże, w tej grze są taunty! Teraz odkryłem. Wcisnąłem select przez przypadek. Shall we dance? Come on! Jezus Maria, w tej grze są taunty! Ghost Rider 10 na 10 w tym momencie. Ja nie mam nic więcej do powiedzenia. Jakim kurwa cudem to wszystko tu jest? Dobra. Z Art Gallery. No jest Movie Bundle, jest Ghost Rider Movie Set i to ta gra musi być na bazie filmu, ale to nie ma sensu. Żeby Blade tutaj był. Wow. Wow, <laughs> Ghost Rider. To może być jedno z najlepiej wydanych 20 zł, jakie w życiu zainwestowałem. Jak tu są taunty! Wow! Tu są najnormalniejsze w świecie taunty. Ja tego się kompletnie nie spodziewałem. Nie no, jestem w lekkim szoku, słuchajcie. Jaram się w tym momencie, ale... Jeszcze mi to daje Stylish Meter! O Boże! Niesamowite! Ta gra jest w tym momencie bardziej Devil May Cry niż DMC Devil May Cry. Jak ja nie umiem tego ująć inaczej. Nie ogarniam, jakim cudem ta gra jest taka dobra. No ale okej, powinienem chyba przestać trochę się podniecać, czego najprawdopodobniej nie zrobię nigdy, ponieważ w tej grze jest Blade i taunty. Mogę tauntować wrogów w grze na bazie filmu Ghost Rider. To jest szokujące, to jest naprawdę szokujące dla mnie. Myślałem, że pod selectem, wcisnąłem select przez przypadek, żeby, nie wiem, myślałem, że wejdę do jakiejś opcji albo coś. Nie <laughs> sądziłem, że Ghost Rider zacznie tauntować. Jak Dante up in this bitch. Ghost Rider confirmed for Dante. No ale dobra, wróćmy do bieżącego problemu. Nie jestem pewien w sumie, użyłem tego Link Charge'a i czy to na pewno jest to? Dobra, na tym sobie użyjemy. Aj. Chciałem dokonać uniku poprzez skok. Zapomniałem, że to tak nie działa. O, siema. Dobra, no to flame! Tear them down!
Okej. Wow, to nawet nie powstrzymuje ich ataku. Dobrzy są. Okej. Okay. Kółko na ciebie? Kółko na ciebie. No i spieprzyłem. Dobra, jeden już nie żyje. I teraz na ciebie kółko. Ta gra to naprawdę bardzo fajne połączenie God of War'a i Devil May Cry. Na tyle, na ile możesz te dwie gry połączyć. Nie no, <laughs> bez jaj, teraz walczę z demonicznymi ninja z Ninja Gaiden? Jak ja grałem niedawno w Ninja Gaiden 3, ale... Na serio? Ich animacje nie są najlepsze, to muszę przyznać, ale mimo wszystko. I tak jestem w szoku, ile dali rady wsadzić do tej gry. Dobra, shotgun ci na ryj, a teraz cię pobijemy trochę łańcuchem. Okej, jaki jest finisher? Całkiem niezły. Dobra. O, jeszcze tutaj kamienny się zespawnował. Dobra. Chodź tu, gnojku. Wow, twardy jest. No serio jest twardy. Dobra, ale już po robocie. I znowu mi się naładował ten atak. Swoją drogą, co ja miałem teraz upgrade'ować, bo nie pamiętam. Aż rzucę okiem. Upgrade. No chyba wezmę po prostu Hellshot sobie zupgrade'uję. No. 4000 na kolejny level Hellshota. I 5000 na kolejny. Wow, tanie te upgrade'y w porównaniu z innymi. Dobra, gdzie ja mam niby teraz iść? To było zamknięte, więc wnioskuję, że tutaj. Okej. O, życie, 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 życie. Życie się przyda. Całkiem sporo życia można uzupełnić z tych całych pochodni. No w tym wypadku nie wiem do końca, co to jest, ale wygląda na spaloną kuchenkę. To jest prawdopodobnie najlepszy przedmiot do regeneracji życia w historii. Płonąca kuchenka. Okej, tutaj nic. Swoją drogą, gdzie ja w ogóle jestem? To wygląda trochę na elektrownię, trochę nie wiem, po co ci w elektrowni rekin w zbiorniku. No ale to tylko ja. Może nie rozumiem bogatego uniwersum Marvela. Czy tam był pokrojony rekin na stole? Zaraz rzucę okiem. Nie, na serio, uniwersum Marvela. Jeśli ktoś lubi takie radośnie głupie rzeczy, polecam Marvela. Jak kupiłem kilka komiksów, aktualnie mam Secret Invasion, World War Hulk, Old Man Logan i dwa takie komiksy. Jeden to był jedna z wersji Origin Story Czarnej Pantery. Kim jest Czarna Pantera chyba się nazywa. Czy coś takiego.
A drugi to jest Astonishing Thor i szczerze powiedziawszy ten Astonishing Thor jest dosyć słaby. No i to jest jedyny komiks, którego w sumie trochę żałuję, że kupiłem. Uuu, wow. Dobra panowie, bawimy się. Dobra. Aj, no i mi spieprzył. Dobra, to inaczej. Link charge na was. Mogłem w sumie tego użyć wcześniej. Myślałem, że to są wrogowie, którzy walczą wręcz, nie ci strzelający. W każdym razie... Wow! Vengeance! Twój stylish meter dosłownie ma teraz vengeance! <laughs> To jest fajne. Chciałbym, żeby był tu taki komentator jak w DMC, który ci mówi vengeance! W każdym razie, o czym mówiłem, uniwersum Marvela jest takie radośnie głupie, wiecie, ja czytam te komiksy i po prostu Staruszek Logan to mój ulubiony, ale we wszystkich innych komiksach dosłownie czemu myśleliście, że wystrzelenie Hulka w kosmos to w jakikolwiek sposób dobry plan? Co was nakłoniło do tego, żeby to zrobić? To jest dla mnie świetne. Czy też inne, na przykład fajny fakt na temat Ghost Ridera, który kiedyś wyczytałem na internecie. W jednym z komiksów w jakimś dziwnym zbiegu okoliczności, okej, czyli ci są strzelający, w jakimś dziwnym zbiegu okoliczności Ghost Rider, Red Hulk i Venom zostają złączeni w jedną istotę. Nie pytajcie mnie nawet czemu, bo nie mam zielonego pojęcia. Zaowocowało to wielkim Hulkiem na motocyklu Ghost Ridera z płonącą czaszką i logiem Venoma na klacie. Swoją drogą Venom ma tendencję do raczej łączenia się z różnymi dziwnymi rzeczami. Na przykład w Staruszku Loganie Venom złączył się z Tyranozaurem. Tam jest dosłownie wielki Venom Tyranozaur. Nie wiem, kto na to wpadł, ale był geniuszem. Znaczy wiem kto, no Mark Millar nazywał się autor tego komiksu. Tak mi się przynajmniej wydaje. Więc ogólnie polecam Staruszka Logana, czy też jak ktoś woli Old Man Logan, moim zdaniem. Nie to, że czytałem wszystkie, ale to jest mój <laughs> ulubiony komiks z Marvela i chyba ulubiony w ogóle. Przynajmniej z tych, jakie mam do tej pory. Najsłabszy jest zdecydowanie ten Astonishing Thor. Wow, tam się totalnie nic nie dzieje. Tak specjalnie. To znaczy, kupiłem go, bo spodobał mi się koncept. Okej, ogólnie myślę, że głównym złym w tym komiksie jest ego Żywa Planeta, co ktokolwiek, kto oglądał Fantastyczną Czwórkę w latach 90. lub obecnie ogląda, chociaż nie wiem czemu mielibyście to oglądać, Hulk and the Agents of Smash. Nie wiem czemu ktokolwiek miałby to oglądać, no ale ktoś musi, skoro dorobiło się drugiego sezonu. W każdym razie Tam też się pojawia Ego Żywa Planeta. I generalnie mnie osobiście <laughs> dobija koncept cały tego kolesia. Po pierwsze, no to jest żywa planeta, która jakby ma możliwość poruszania się po całym wszechświecie, jak tylko chce. Co od razu mówię, chyba wszyscy fizycy po prostu krzyczą w tym momencie, że to by rozwaliło wszechświat na kawałki. No ale mniejsza z tym, sam fakt istnienia takiego bytu po prostu skończyłby istnienie tego wszechświata. Ale oprócz tego, jako planeta Ego ma wąsy. Koleś po prostu ma wielkie wąsy na twarzy. I to jest najbardziej <laughs> dobijająca rzecz w historii. Czemu planeta miałaby mieć wąsy? Nie bardzo to rozumiem. I nie chcę nawet wiedzieć do końca, z czego te wąsy są zrobione. Prawdopodobnie z drzew albo czegoś w tym rodzaju, ale jakoś nie mam ochoty tego sprawdzać, jeśli mam być szczery. W każdym razie głównie to mnie zainteresowało w tym komiksie, ale niestety rozczarowałem się zawartością. Dlatego Astonishing Thor nie jestem w stanie specjalnie polecić. O, fajnie, kolejna sekcja na motocyklu. Ja tylko rzucę okiem na czas nagrywania. No, po tej sekcji będę już kończył. Ale mamy jeszcze cały level do przejścia, także spokojnie. Swoją drogą, powinienem mieć, no właśnie, na całkowite ulepszenie Hellshota specials. Dobra, Bike Hellshot!
There you go.
Dobra, there we go! Tu po 4000 wszystko, ok. Dobra, niech tak będzie. Ciekawe, jak dewastujący jest teraz. Wow, jest całkiem dewastujący! Dobra, muszę sobie przypomnieć sterowanie. Czyli teraz nie dość, że jest autonamierzanie, to jeszcze strzela trzema pociskami. Super, sick, amazing, awesome. Już to mówiłem wcześniej, ale uwielbiam, kiedy kupujesz upgrade do czegoś i po jednym upgrade'zie ta rzecz po prostu staje się 3 razy potężniejsza, niż była do tej pory. Wow. Wow! <laughs> Okej, trochę moja wina, trochę spieprzyłem. Dobra, trudno. Double Hellfire Jump, slide. Kolejny Hellfire Jump i slide! A niepotrzebnie zrobiłem Double Hellfire Jump. Tak, będę nagminnie mówił Double Hellfire Jump, bo ta nazwa jest genialna i uwielbiam ją. Dobra. Swoją drogą nadal nie mam zielonego pojęcia, gdzie jestem i pewnie było to w jakiś sposób wyjaśnione na tej cutscence, ale po prostu nie usłyszałem. I gdzie do cholery jest Blade? Jak? Gdzie? A niestety nie mogę tauntować na motocyklu, chciałem sprawdzić. Taunty w grze są fajne, mimo że nie korzystam z nich specjalnie często, uwielbiam, kiedy gra daje mi taką opcję. Szczególnie kiedy coś z tego mam, jak w przypadku tej gry mój stylish meter wchodzi wyżej. To jest świetne. Dobra, któryś tu jeszcze? No właśnie, ty. Dobrze. Może być, ty umrzesz pierwszy.
Swoją drogą uwielbiam, jak walczy tutaj z klanem jakiś ninja, który nie wiem do końca skąd się wziął, ale niech będzie, że jest. Nie to, że mam coś przeciwko walce z ninja. Zasadniczo rzecz biorąc uwielbiam walczyć z ninja. Jak Venom Ninja to mój ulubiony typ przeciwnika w Ninja Gaiden. W całym Ninja Gaiden. Swoją drogą powinienem poruszyć ten temat. Grałem niedawno w Ninja Gaiden 3 Razor's Edge i niektórzy mogą wiedzieć, że to jest powszechnie uznawane. O, fuck, można spaść? Super, dobrze wiedzieć. Niektórzy mogą wiedzieć, że Razor's Edge, znaczy nie Razor's Edge, Ninja Gaiden 3 jakby vanilla, surowe po prostu, jest uznawane za najgorszy Ninja Gaiden w historii, ze słusznych powodów. Ale Razor's Edge na serio ratuje tą grę. Jak nie jest to wciąż super genialne i wciąż, wiecie, jest ten cień. Widać, że Razor's Edge to DLC, które trochę naprawia, ale mimo wszystko wciąż jest ten cień, że to było po prostu Ninja Gaiden 3. No ale myślę, że mimo wszystko w Razor's Edge można pograć. I mówię to jako koleś, który swoje przy Ninja Gaiden Sigma i Ninja Gaiden Sigma 2 przesiedział. Więc wydaje mi się, że mniej więcej wiem, o czym mówię w tym momencie. Myślę, że Razor's Edge na serio trochę ratuje tą grę. Okej, teraz muszę się skupić, bo double Hellfire jumpy. Wow, trochę długawa ta sekcja. Nie nudna, w żadnym razie nie nudna, bo cały czas świetnie się bawię, ale myślę, że gra znajduje naprawdę taki fajny balans pomiędzy kolejnymi sekcjami walki, a... Oh fuck, spieprzyłem. A właśnie sekcjami na motocyklu. Myślę, że naprawdę fajnie to zbalansowali i dobrze dla tej gry, naprawdę. Im dłużej w to gram, słuchajcie, tym chętniej zagrałbym w więcej tego typu gier od Climax. Muszę sobie sprawdzić na internecie, jak tylko odzyskam internet, bo w całym mieście jest wielka awaria po ostatniej wichurze. Muszę sobie sprawdzić, jakie jeszcze gry oni zrobili. Wow, <laughs> mogę nawet w powietrzu zrobić double jump, okej. Muszę sprawdzić, jakie jeszcze gry zrobili, bo na pewno robią to DLC do Assassin's Creed Unity, mam przynajmniej nadzieję, że robią. Wow, o wow, prawie... A, fuck, spieprzyłem, myślałem, że mam się slajdować. Troszkę to chaotyczne tutaj, będę szczery. Troszkę chaosu mi się tu wkrada. Dobra. I na pewno zrobili Silent Hill Shattered Ajajaj, Shattered Memories, ale... No to akurat nie sądzę, żeby było w jakiś sposób specjalnie podobne do Ghost Ridera w jakimkolwiek względzie, chociaż nie miałbym nic przeciwko, gdyby Ghost Rider pojawił się w Silent Hill. Na pewno rozwiązałoby to bardzo wiele problemów. Szczególnie, że Silent Hill to zasadniczo jeden wielki czyściec, więc Ghost Rider <laughs> miałby tam mnóstwo roboty.
Jak wyobraźcie sobie, że zamiast Pyramid Heada biega za tobą Ghost Rider i cały czas po prostu się drze: spójrz mi w oczy, poczuj cierpienie tysiąca dusz. Czy jakikolwiek tam nie był tekst Ghost Ridera, kiedy wykonywał ten swój Ghost Rider Stare. Dobra. Okej, co dostanę? B dostałem, w porządku. Dobra, słuchajcie, więc no myślę, że w tej chwili skończymy. Dlatego, że nie mam zielonego pojęcia, ile zajmie mi kolejna sekcja. Także to był Ghost Rider. Mam nadzieję, że wam się podobało i do zobaczenia przy jakiejś innej okazji. Trzymajcie się, no i na razie, cześć.